Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że te WC-ty tu działają. No i... <laughs> Co to? Kurczę, to może być wszystko. Ale pewnie to będzie zrywka. Znając życie. Jeszcze głębiej. No nie. Nie jest to zrywka. Jest to 50 groszy. No. I tak poszukiwania to ja mogę zaczynać. Cyk. Dobra, szukamy dalej. Gdzieś tu. Gdzieś tu się chowa. <laughs> Jest. Jest jeden grosz. Grosz na szczęście. Teraz już czas na jakiś większy nominał, nie? Coś jeszcze chce być.
<laughs> Jest, znowu jeden grosik. Ale tu obok zobaczcie metal. Tutaj jest kapsel najprawdopodobniej. No tego grosika wyłuskaliśmy. Bęk. Chyba sobie tu wsadzę to. Dobra. Zasypujemy. To już będzie zrywka. Przynajmniej tak to brzmi. Gdzieś tu bardziej. No i się pomyliłem. Znowu jeden grosz. Cicho. Dzisiaj samo. Na razie same grosze. No nie, 50 groszy. Tu folia, co? No jest folia. Ale to nieuniknione. No i dobra. Szukamy dalej. <clears throat> Wykopana. Gdzieś tu. <laughs> Jest! Zobaczcie to! 2 złote! <laughs> Jupi! Kurczę, taki polmosowy dźwięk. Albo to nie to.
No coś od czegoś. <laughs> Co to? A to, moi mili, jest nowe 50 groszy. Aczkolwiek myślałem, że to będzie złotóweczka nowa. Ale tak brzmi nowe metalowe 50 groszy. I żaden multifrekwencjonalny wykrywacz nie wykryłby tego. Oczywiście można by wykryć. Tu jesteś. 10 groszy. Coś jeszcze? Nic więcej. No i co mogę powiedzieć? Złotówka. Złotóweczka. <laughs> A, 10 groszy. A co ty po moim niebie latasz? <laughs> Zobaczcie to. 5 od kolczyka. <laughs> I 9, 2, 5, nie? <laughs> To jest najlepsze. O, dobrze, że mi gdzieś nie poleciał. Gdzie? Tu leży. O. Pewnie, że są punce. 9, 2, 5. <laughs> Dobra, gdzie jest kolczyk? Dawać mi kolczyk.
Pyk. Do fantów. Może się uda kolczyk znaleźć. Tu wyciągłem 2 złote. Nie, 1 grosz. No ale teraz to już jest. Co to jest? 1 grosz w słoniku, no to już musi szczęście przynosić. Ale ładne. <laughs> Piękne. No takie coś. To musi się znaleźć w tym pudełeczku. <laughs> No i dobrze. Dobra, to jest folia aluminiowa. Tu jest kapsel. Fajny słonik. Hej, ja już jestem po. Smarki z nosa lecą. Niby słoneczko świeci, ale nie jest aż tak przyjemnie. Bardzo wilgotno jest. No cóż, bawiłem się świetnie. Całe pudełeczko znajdek. Ja się tu teraz rozłożę i zapraszam na podsumowanie. No, już rozłożony. A więc tak, z bilonu mamy tak 2, 3, 4, 4,60, 4,85, 5,20 i drobne 2 grosze, 2 złote z PRL-u. Jednocześnie fantem macie na przebitce w przybliżeniu słonik z groszem na szczęście wlepionym i również srebrne zapięcie od kolczyka 925. Pewnie, że to nie sezon na kąpieliska, ale baterię trzeba podładować, co nie?
No, muszę powiedzieć, że Deusa wreszcie ustawiłem. Znaczy wreszcie. Może nie tyle wreszcie, ale dzięki Prymkowi zrobiłem małą modyfikację i teraz jest kosa. No co widać, co się przelicza na znajdki w tym śmietniku. Dzięki, Prymek. A my co? Do następnego i pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Cześć.